Do dyskusji na żywo zaprasza LV BET, legalny polski bukmacher ze specjalną ofertą dla pełnoletnich widzów. Załamanie nastąpiło, pisze Juventus. Dobry wieczór. Ja pytam się, gdzie jest Tomasz Czułowski, jego bramka Alvaro Moraty w 42 minucie. 3 minuty, dwie bramki później. Witamy, dobry wieczór, witamy w przerwie na 10-12 minut. Razem ze mną Łukasz Pumex Hysa, Filip Slim Kotowicz. Panowie na gorąco, do prawie 200 widzów, podzielcie się swoimi wrażeniami. Może Slimie ty jako pierwszy. Idziemy od góry Polski, od północy, więc Bydgoszcz.
Jestem w szoku, że rzeczywiście coś z tego meczu wyszło, że jest jakieś przełamanie. Nie chcę tutaj jakiegoś hura optymizmu uprawiać, natomiast bo jakby większość tej pierwszej połowy była dość ospała i nie wyglądało to jakoś rewelacyjnie, natomiast no końcówka już tutaj rzeczywiście wyglądała bardzo ciekawie. Świetna akcja, po której Morata strzela bramkę. Rabiot, ulubieniec tutaj Pumexa z asystą.
Bardzo dobry mecz, myślę, Locatellego, więc wygląda to fajnie. Śmieszna pierwsza bramka tak naprawdę, bo tutaj dużo przypadku było, jeżeli chodzi o bramkę Alexa Sandro, tam w ogóle dziwne rzeczy robił Bentancur. No i rzut karny Dybali, który w sumie dość fartowny był, no bo strzał w środek i bramkarz w sumie był bardzo bliski wyjęcia tego nogami, natomiast no, mimo wszystko jest 3-0 i to się liczy, cieszę się, że tak to wygląda i miejmy nadzieję, że to rzeczywiście będzie ten mecz na przełamanie i że Wojtek Szczęsny nie pomoże rywalom.
Piotr Juventus pyta, Pumeksie, ja ciebie pytam, co jest większym sukcesem, 3 gole czy czyste konto Wojtka Szczęsnego? Jak twoje emocje?
Nie, no wiecie, czyste konto Wojtka Szczęsnego oczywiście trzeba odnotować i docenić, natomiast też trzeba uczciwie dodać, że no trudno tutaj było o zepsucie tego czystego konta, bo nie kojarzę, żeby był jakiś strzał w światło bramki Wojtka Szczęsnego, przy czym były rzeczywiście momenty, kiedy odchodziłem sprzed telewizora do kuchni, więc może wówczas, ale tutaj Malmo nie stanowi jakiegoś wielkiego zagrożenia ani dla Juventusu, ani dla samego Wojtka Szczęsnego na bramce. No, powiedziałbym pewnie, że wynik jest lepszy niż gra. Myślę, że zgodzicie się z tym. 3-0, patrząc na jakimś live scorze, wydaje się, że tutaj Juventus rzucił się do gardła Malmo i kontroluje ten mecz. Pewnie kontroluje, ale jakiejś super ofensywnej piłki i przynajmniej ja tutaj nie zaobserwowałem. Ja wiem, co mówi Max Allegri na temat futbolu, mianowicie, że è molto semplice, tak? Natomiast tutaj to rzeczywiście bardzo prosty futbol, a nie chcę powiedzieć, że ordynarny, bo pewnie taki nie był, ale prostymi środkami Juventus załatwił Malmo w tej pierwszej połowie. Okej, no skoro były takie warunki, to czemu tego nie wykorzystać? Chwała starej damie za to. Brakuje mi trochę Paulo Dybali, on bywał przy piłce, gdzieś tam próbował jakieś efektowne bączki kręcić, natomiast ja mam przede wszystkim wrażenie, że Paulo Dybala gra dzisiaj trochę za nisko, chyba trochę wyższej gry bym od niego oczekiwał. No a poza tym przepiękne podanie Leo Bonucciego do kogo tam, do Alexa Sandro, jeśli dobrze pamiętam. Z tego tercetu w środku pola rzeczywiście to, co Filip powiedział, myślę, że Manuel Locatelli zdecydowanie najlepszy występ. Trudno mi oceniać Rabiot po tych 45 minutach, bo miał kilka fajnych zagrań, miał też kilka momentów, w których dał się jak dziecko ograć i rywal mijał go jak jakąś tyczkę. No ale cóż, no, powiedziałbym, że taka szóstka w skali od 1 do 10 w wykonaniu Juventusu.
Jan Zban pisze, zwycięstwo jest potrzebne obojętnie z kim na ten moment i ja się z tym zgadzam. Piszecie, że coś tam tnę, czasami mogę lagować, nie wiem, czy panowie wy mnie widzicie, czy jest wszystko ok. W każdym razie, słuchajcie, kto mi się dzisiaj podoba? Oprócz tego, że Adrien Rabiot mi się bardzo podoba, co muszę powiedzieć, podoba mi się Cuadrado. Widać, że gość ma Taką właśnie czutkę jak Tomek Czułowski z Alvaro Moratą, to on ma do gry. Raz z prawej strony, raz z lewej. Wydaje mi się, że trochę widać brak doświadczenia w Lidze Mistrzów u Locatellego. On jeszcze się rozhuśtuje w tych rozgrywkach, mam takie poczucie, bo trochę niedokładności, w ogóle czasami jest ta niedokładność przy ostatnim podaniu.
O.
Dybala w porządku, Aleksandro, tak jak któryś z naszych widzów pisał, że jakby go naszprycowali dzisiaj biega, więc na razie jest nieźle. Właśnie, każecie mi wziąć Rutino Scorbin. Serio, źle mnie widać, panowie? Wy
Nie,
Teraz
dobrze widzicie?
teraz okej, ale początek miałeś trudny, że tak powiem, więc...
akurat jest okej.
Początek miałem trudny. No to jak Juventus sezon, słuchajcie, to jest taka symbolika. Łukasz Katka pisze, Pumek, zasłużyłeś na ciepłe piwo za obiektywi w sprawie Rabiot. To jest, wiesz, mówi, że Rabiot ci się dzisiaj podoba, a Pumek już na krześle się poprawia, bo ciężko wysiedzieć, dokładnie.
Nie, słuchajcie, chciałbym zachować, ja sam czasem się chwytam, obserwując na żywo mecz i próbując ocenić na żywo właśnie Francuza, czy to, co myślę w danym momencie, to jest podyktowane tym, że za bardzo za nim nie przepadam, czy tym, że rzeczywiście tak jego gra wygląda. I tak jak mówię, dzisiaj pewnie nie wymieniłbym go jednym tchem w gronie tych najlepszych, chociaż to grono w zasadzie zastanawiam się, jakby miało wyglądać, ale poprawny występ. Tutaj nie, myślę, że nie jest to mecz, po którym trzeba by było ganić Rabiot. Mam nadzieję, że nie będzie gorzej w drugich 45 minutach.
Jasne. Szymon Juventuski nie zgadza się ze mną, że Dybala w porządku, setka zmarnowana, karny o centymetr strzelony. To prawda, to prawda. Myślałem, że będzie akurat obroniony ten karny, bo mało w nogi nie trafił, to się z tym zgadzam. Grzegorz Ptasznik z kolei fajna gra, nie zgadzam się co prawda ze stwierdzeniem, że w Lidze Mistrzów nie ma słabych drużyn. Nadal Malmö to inny poziom niż Empoli. Po 15 minutach zaczęła się maksonada, czyli kontrola przy minimalnym nakładzie sił. <laughs> O, Marek rzuca dla Majki na koszulkę, to powinienem Majkę zawołać. Dzięki serdeczne, Marek. Tylko co ja za 24 zł, jaką koszulkę kupię, to gdzieś trzeba ten. Ale na pierwszy rękaw jest. Dzięki serdeczne, dzięki serdeczne.
Tak jest, uszyjemy.
Co powiecie o koszulkach? Jak dla mnie 8,5 na 10. A wiesz, Michał, że to samo zapytałem, właśnie podrzuciłem ten temat. Podobają mi się te koszulki. Muszę powiedzieć wam, podobają mi się te koszulki akurat Juventusu. Chyba że o Malmo mówisz, to inna sprawa. Na jakiej murawie oni grają? Zwracacie uwagę na tę słabą jakość murawy. No ale dobra, słuchajcie, mamy 3-0, mamy czyste konto Szczęsnego, mamy Moratę, mamy Alexa Sandro i Dybalę z bramkami, czyli zawodników, bramki zawodników, których zabrakło w ostatnich meczach, no ale okej. Jak będzie wyglądała druga połowa? Kogo byście zmienili? Kto wam się nie podoba? Malmö, zespołem Malmö nie będę was katował, w związku z tym Slimie. Gdybyś miał dokonać mimo wszystko jakiś korekt w składzie albo jakoś zaplanować drugą połowę, to co byś zrobił?
Bentancura bym zmienił.
To na pewno. A tak poza tym to <laughs> No, bardzo ciekawą, bardzo ciekawą.
Ale asystę miał przy bramce Alexa Sandro, ładną. <laughs>
Jego bym zmienił. Natomiast czy większych korek na ten moment chyba bym jeszcze nie robił. No na pewno trzeba by było pod koniec gdzieś tam spotkania spróbować rzeczywiście z Keanem. Może trafi do właściwej bramki, ale niech łapie minuty, niech też się ogrywa. No skoro już został sprowadzony, to niech się na coś przyda. Może się odblokuje jakby w koszulce Juventusu i będzie coś z tego, więc Keana na pewno bym wpuścił pod koniec meczu. Ale tak większych korek na ten moment oprócz zmiany Bentancura to nie widzę. No wygląda to dobrze, oby tak rzeczywiście było, żebyśmy nie mieli powtórki właśnie z jakimś Udinese czy coś w tym stylu, bo no ta druga połowa zawsze jest tam nie wiadomo, nie wiem czemu, ale Juventus od zeszłego sezonu cały czas gra dwie nierówne połowy, no i oby to zostało dzisiaj przełamane.
A ja z kolei bym się pokusił o roszady, dlatego że uważam, że 3-0 to jest taki wynik, żeby móc spokojnie dać odpocząć chociażby Juanowi Cuadrado, który będzie, myślę, kluczowym zawodnikiem w najbliższym czasie dla Juventusu, czy może pełnić taką rolę, więc czemu by na przykład go po tych pierwszych trzech kwadransach nie zdjąć i nie wpuścić Dejana Kulusevskiego?
Proszę. Niebezpiecznie.
Moim zdaniem można. Też chętnie bym zobaczył w trochę dłuższym wymiarze czasowym Moise Keana, a niech się chłopak ogrywa, skoro ma stanowić ważny punkt zespołu w tym sezonie, to czemu by nie?
Słuchajcie, Marek <laughs> rzucił na drugi rękaw, a chwilę przed nim Michał Motuk, którego za chwilę wyświetlę, też rzucił na drugi rękaw. No to teraz trzy rękawową koszulkę muszę panowie kupić. Serdecznie, <laughs> serdecznie dzięki. Krzysiek Durtar chyba jakiś kuponik siadł. Krzychu, a nie, nie mogę mówić Krzyśku, ja postawiłem, wiecie, że ja mam do wyjęcia 33 zł od LVBet, który jest z nami podczas dzisiejszej serii live'ów. Jest 3-0, postawiłem 2,5 dyszki, więc jest całkiem prawdopodobne, że dzisiaj nie zasypiam i bawię się w nocy za 33 zeta.
Na czwarty rękaw.
Marek, wielkie dzięki, tak samo Michał od siebie na drugi rękaw, dzięki panowie. Kurczę, no dokładnie. Jeszcze za chwilę Juve Ailes. Widzę, że humory dopisują, jak Juventus wygrywa, polecą donaty, słuchajcie.
Tak, tak.
Za chwilę kończymy, z uwagi na to, że widzę 12 minuta live'a, więc jakieś jeszcze 2 minuty do końca przerwy. Co jeszcze piszecie? Co jeszcze? Dejan Kulusevski, Grzegorz Ptasznik pisze przy 4-0, ale Moise chciałbym jak najszybciej zobaczyć. Dobra, Mario woła Kulu.
Proszę, Mariusz z kolei pisze, że Kulu to nie jest poziom Juve i nie wskoczy na wyższy poziom, więc proszę bardzo, dyskutuj, mój drogi, dyskutuj.
Tak jest. Już dyskutuję, tymczasem wyświetlę Juve Ailes, Isles 10 dolców, więc nie wiem, gdzie się bawisz, kolego, ale za dolary to już ci zazdrościmy. Chłodna głowa i kolejne dwie brameczki w drugiej połowie, potrzebne takie zwycięstwo, ale poczekajmy do końca. Dokładnie. Nawiązując do Kulu, czy to jest nie poziom Juve? Słuchajcie, no wiecie, że moje spojrzenie na Kulusevskiego jest bardziej oparte na nadziei i na takiej emocji niż na racjon. Ja wiem, że racjonalnie chłopak nie dojeżdża, umówmy się, zdarzają mu się dobre mecze, zdarzają mu się dobre zagrania, natomiast to nie jest moja spełniona nadzieja w tym klubie, więc ja to przyznaję. Natomiast ja cały czas będę miał i do końca pewnie tego sezonu również nadzieję, że odpali. Kto to Majeczka? Moja córka. <laughs> Także spokojnie tam. <laughs> To tylko dziecko.
A słuchajcie, przyznajcie się, śledziliście wynik Atalanty równolegle?
Cieszy wynik Czy nadal jest 1-1, tak?
1-1.
Tak, 1-1.
Tak.
Dokładnie 1-1, ale
O. Kulusevski często oddycha rękawami. Kulu ma mega potencjał, pokazał to w Reprze. Pozdrowienia z Pensylwanii, United States. Pennsylvania is watching us.
o panie, o panie.
Yes, we can. Dobrze. Z kim Kulu miał się rozwinąć, pyta Grzegorz Ptasznik. Z Sarrim czy z Pirlo, przy których najlepsi z naszych grali piach? Dajmy mu czas. No dobrze, panowie, podsumowujemy. Jakieś ostatnie słowo przed zejściem na mecz, na drugą połowę? Od kiedy komentatorzy Eleven są w Polsacie?
Nie no,
Tylko odpowiem. Dzisiaj po raz pierwszy, ale wierzymy, że, a może wiemy, że nie po raz ostatni. Także no, tylko lepiej dla nas. Pumeksie, co na drugą połowę?
pograjmy rzecz coś w tej drugiej połowie. Nie odpuszczajmy, wykorzystajmy ją. Tutaj apel Maxie Allegri i psie Sabo. Nie odpuszczajmy drugiej połowy, tylko wykorzystajmy ją jako chociażby trening, okazję do tego, żeby sprawdzić się na europejskiej ziemi, popróbować różnych schematów, dać pograć różnym piłkarzom.
Dokładnie.
Nie murujmy się, nie oddawajmy inicjatywy, bo to do niczego nie doprowadzi. Amen.
Amen.
Slimie, szybciutko.
Piotrek chwilę pisze, że Moise Kean obczaja, która bramka jest która. No więc ja życzę sobie, żeby Kean wszedł na boisko, obczaił, która jest właściwa bramka i żeby strzelił tą bramkę. No i tyle. Dokładnie, nie odpuszczajmy tej drugiej połowy, niech ona będzie też ciekawa.
Dobrze, to ja teraz notuję, co deklaruje mi tutaj Michał Motuk. Konkurs na typowanie wyników na drugą połowę strzelca pierwszej bramki w drugiej połowie też będzie. Jeżeli tak, to ostateczny wynik 0-5 Ken, czyli pierwszy strzelec drugiej bramki to jest w drugiej połowie to jest Ken. Jeżeli dobrze cię rozumiem, Michał.
Pierwszy strzelec drugiej bramki.
Strzelca pierwszej bramki. Pierwszy strzelec. <laughs> Dokładnie tak. Strzelec pierwszej bramki w drugiej połowie Ken 0-5. Michał, zapisałem, wrócimy do tego. Teraz pytanie, kiedy Ken wejdzie na boisko. Amici Sportivi, widzimy się po meczu na Live Fuorigioco, na studiu pomeczowym. Tymczasem życzymy Wam udanego spektaklu i pogadamy później. I będzie studio, i będzie studio, i będzie telefon do studia.
Bądźcie z nami, bądźcie.
Bądźcie z nami. Ciao, ci vediamo.
Ciao.
Do dyskusji na żywo zaprosił LV BET, legalny polski bukmacher ze specjalną ofertą dla pełnoletnich widzów.